Siema, jeszcze szybko chciałem powiedzieć, że jest konkurs na moim kanale na 20 PC. Jeżeli chcesz wygrać darmową kaskę, to zapraszam do linku w opisie albo w komentarzu. Narra!
A to nie jest... Nie, to jakiś... A jakbym taką łyżkę wziął? Nie.
Śliczny podkreślenie Bobasek zdonatował $2.
Dzięki.
Wiaderko z zabawkami do piaskownicy, tamte wiaderka mają łopatkę.
Nie, nie, nie. Przepraszam. Przepraszam, widzi pan gdzieś łopatę, bo ja nie mogę znaleźć w sklepie? Łopatę czy pan gdzieś widzi? No. Ale... Dobra, okej, dzięki. No, ale nie ma nikogo, kto tu pracuje. I co to kurwa było? Ale bydle. Ile to ma litrów? 4,5 litra? 350. Z VAT 431. Brutto 453. Chivas. Kurwa, to nie jebnie? Jak tak rozbujam to? Ja tak myślę, czy by na meetup z widzami nie kupić czegoś takiego. Tak z łopatą. No nie widzę żadnej saperki, więc chyba trzeba będzie sobie sprawić taki <laughs> wielki, kurewsko wielki szpadel. I nie wiem, po co on mi będzie potrzebny. Ewentualnie dam go dla taty po prostu i tyle. <clears throat> Później. Bo on ma takie stare szpadle. Przepraszam, pani ostatnia w kolejce?
Tak.
Dobra, to ja za panią.
Daj hajsu, daj bank, to szczura. Dudzio zdonatował $2. A mówili ucz się ucz, bo przy łopacie skończysz, no i proszę, co trzyma szczurek w ręku. Daj hajsu, daj bank, to szczura.
Dzięki, Eldudzie, za 2 dolarki.
Szczurasek brudasek zdonatował $2. Ty szmulo zajebana, dawaj pieniądze, to jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. Proszę mi wybaczyć, jestem strasznie ześwirowanym szczurkiem i jestem bardzo napalony. Pyrra szalom szalom es sunia pyrra pyrra.
Dzięki za 2 dolarki. Ale sztos.
Daj hajsu, daj bank, to szczura.
Biorę keczupa.
Odbyt zdonatował $2. Ty niunia fajna dupeczka, ten szczurasek za tobą w kolejce strasznie się marzy. Pyrra es saunia.
Dzięki za 2 dolary. Słyszałem, że coś będzie nie tak, jak słyszałem odbyt.
Twoja stara zdonatował 2 dolary. Gosionornobals albo za dupę łap dupeczkę jebać kurwy co się nie chcą jebać.
Nie. Dzięki za 2 dolarki. <clears throat> Żadnego siona nie zamierzam robić. A dobre te chipsy są tutaj? Bo jestem głodny i coś bym zjadł. Wszystko wygląda mi apetycznie, ale te aro to takie... Chyba nie. Się nigdy takich nie jadłem.
Ludzio zdonatował 2 dolary. Jak tak patrzysz w ta kamerę i nic nie mówisz, to mam czasem wrażenie, że chciałbyś nam zajebać z tej łopaty i zeszpachlować zwłoki, czuję się skrępowany.
Nie, no co ty mówisz, Eldudzio? Ja kocham widzów. <clears throat> Widzowie są super.
Patarika zdonatował 2 dolary.
Dzięki, Patarika, za 2 dolarki.
Siema kurwa, no dalej zareczno kogo to gacie ostatnio były u ciebie w aucie, teraz szpadel, czy ty kogoś zaatakowałeś i swoją szczurzą siłą na hita kogoś złożyłeś?
Nie będę ryczał. Dzięki, Patarika, za 2 dolary. Nie, nie było tak.
Fan Paramaxila 88 zdonatował 2 dolary. Siema, chcesz posłuchać jak fajnie mówię kurwa kurwa ja nie mogę no kurwa kurwa jebana mak kurwa kona na czarnuchofelodę.
Co ty piszesz za głupoty, Paramaxila 8?
Zwierzak zdonatował 2 dolary.
Banuję cię z donate'ów. Chuj ci w dupcie.
Edupeczko rozkracz nogi, dam ci sera na pierogi.
Idioto.
Kiara Stream zdonatował 2 dolary.
Dobra, już wysyłam.
Jebać disa skurwysyna orka dzika niedźwiedzia syna diabła.
Nie no, nie pisz takich rzeczy, Kiara Stream. Dzięki za 2 dolary.
Kiara Stream zdonatował 2 dolary. Niedźwiedzia syna diabła platfusa ramiza waliza noriza goliata matiza norisa borysa wirusa gryfa pizdusa plisa wiza kliza gierczaka noraka ssaka spartana miza węża śledzia karpia nurka chujka kulkę świniaka kurwę obsydiana.
Dobry? Proszę? Już? Paragon i karton zapas.
Donatował 2 dolary. Ni to polskie, ni germańskie, ni to włoskie, ni germańskie, ni to niemieckie, ni germańskie, ni to kurwa portugalskie, ni to Polska, ni Germania, ni to Rosja, ni Germania, ni to Włochy.
<clears throat> Nie, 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 nie. Dziękuję. Bo nie miałem ręki przed chwilą.
Zwierzak zdonatował 2 dolary. Facet z brodą dwie korzyści ci peli Żydów czyści.
Fan Paramaxila 88 zdonatował 2 dolary. Tata ciekawe kurwa ze mnie zbanowales tata kurwa i tak cię kocham, przepraszam za moje zachowanie, ale kurwa nie mogłem kurwa odruch no kurwa jakos tak, ale kurwa przepraszam, tak mi kurwa przykro kurwa z Disa LOBN Dog.
Dzięki. Fan Paramaxila 88 za 2 dolarki. Dizzy również dziękuję za 2 dolarki. Świeżok dziękuję również za 2 dolarki.
Dizzy zdonatował 2 dolary. Cześć, ogólnie to lubię cię i twoje streamy pomogły mi z depresją nieco, ja pierdolę, ogólnie to umyj mi grzybi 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 grzybi.
To cieszę się.